Pokazuję, jak chodzić po szkle. Trzeba tylko umieć wejść w stan autohipnozy. To uczymy się. Często zapraszam pana Jacka na kursy swoje hipnozy, które organizuje. On bywał u mnie na kursie i pokazuje kursantom, jak można cuda robić, łamać prawa fizyki w stanie hipnozy. I będzie. No dobrze, pan Jacek o sobie powie. Proszę bardzo, panie Jacku. Brawa dla pana Jacka tutaj.
No, nie wiem, czy zasługuję tak do końca jeszcze, ale proszę Państwa, to jest kręcone, tak? Nie próbujcie tego robić tak sobie w domu, bo nie biorę odpowiedzialności za to. Biorę odpowiedzialność za to, co tu się będzie działo na tej sali. Hipnozę ukończyłem chyba 1,5 roku temu u doktora Kaczorowskiego. Pomagam głównie ludziom uzależnionym rzucić palenie, picie. Nie mam żadnego narkomana jeszcze na swoim, w swojej grupie, ale może kiedyś będzie. Chciałbym Państwu pokazać, jak działa autohipnoza. Jest to taka estradowa hipnoza, która...
Że przerwę jakąś utuję, jak się czujemy?
Dobrze. No, tylko sami swoje. Biegam po. Też nie pomysł, to ja bym poszła spać jeszcze.
No bo tyle oglądać całą noc.
Mikrofon.
Przyjemnie było Pani Chciałaby Pani pospać teraz, tak?
Bardzo.
Chciałabym pospać. Pani Grażyno, proszę zobaczyć. Spać.
Znaczy jakiś film jest wykręcony, ale przede wszystkim po prostu było bardzo przyjemnie, tak, odprężająco. To znaczy, ciągle pana słyszałem. Nic.
Słyszę. Jak człowiek ma rozproszony umysł, film ogląda, jeszcze słyszy co tam, to jest jego natura już taka. <laughs> Jak się do tego stopnia. A Pol co ogląda?
Ja się wesoło.
Przyjemnie było?
Tak.
Dobrze. Ja bym teraz ten Pol, żeby został tu, a pani Grażyna zostanie. Teraz tak, o, ten kolega oczka otwórz.
Nie wiem co.
No, jak się czujesz?
Dobrze.
Co oglądałeś?
Jak to oglądać?
No, a jak długo tu jesteś?
Godzinę.
Godzinę, no. Wypocząłeś?
No.
Przyjemnie było, tak? Dobra. Siadamy, weź tam krzesełko ze sobą. No, usiądź z boku. A tutaj pani Grażynka sobie odpoczywa. Polu dlatego oddaję tu już ten.
No, a ja będę robił swoje, doktor Kaczorowski robi swoje, a ja swoje. Będę Państwu pokażę, jak wygląda taka sceniczna hipnoza, prawda? Aczkolwiek mnie to nie bawi, ale chcę tylko pokazać, doktor Kaczorowski mnie prosił, na czym to polega i że jest to możliwe. Jest możliwe łamanie praw fizyki. Stłukłem dwie butelki, ale to jest mało. Ja to mam naprawdę prawdziwe szkło, proszę sprawdzić. Można dotknąć, pomacać, poruszać. Te fioletowe to są z greckiej wody mineralnej. Zresztą każdy z Państwa będzie mógł sobie tutaj przyjść, popatrzeć. Tak jak doktor powiedział, każdy jeden człowiek oczywiście po odpowiednim treningu, po przejściu do pierwszej, drugiej, trzeciej klasy może wejść do czwartej. I tak samo jest z człowiekiem, z każdym jednym człowiekiem. Można wejść w te szkła, nic się nie będzie działo, bo ja mam zakodowane w swoim umyśle teraz, że to nie jest żadne szkło. To nie jest szkło, mogę skakać, mogę tańczyć i mogę jeszcze robić wiele innych rzeczy, które później Państwu pokażę. Może zademonstruję. Aha, wiecie, jaka jest najgorsza kara dla dzieci w szkole? Jak ja byłem młodym chłopcem, to kazali mi klęczeć na grochu. To nie było nic strasznego. Nie? Mogę klęczeć na szkłach, to co to taki groch dla mnie jest? Prawda? I nic się nie dzieje. Kolana całe. Kiedy można się skaleczyć? Kiedy nie mamy kontroli nad tym szkłem, kiedy gdzieś tam z boku się wysunie jakieś i nie zauważę. Ja miałem tak, że się skaleczyłem, bo z boku było szkło i nie wiedziałem i stanąłem na nim i skaleczyłem się. Natomiast te tutaj szkła one mi wcale nie przeszkadzają. Ale chciałbym Państwu coś pokazać.
No odłożę teraz może mikrofon, albo może nie. Ile pan waży, przepraszam? 105. Czy jest ktoś, kto waży więcej niż 105 kilo? Bo za biurkiem nie. Ile? 108. Dobrze. To pan się nie pogniewa, jak wezmę tamtego pana tutaj. Dobrze. To pokażę Państwu coś takiego. Proszę pana, proszę. Jeżeli pan się zdecyduje zdjąć buty. Dobrze?
Krótkie spodnie.
Nie, może dobrze.
Ale ja nie widzę całych.
To znaczy się, mógłby poskakać.
Popatrzcie teraz Państwo za chwilkę tutaj. Siadaj tu, kolego, usiądź tu. Tutaj usiądź. Jak się czujemy? Mhm.
Od początku pan tutaj na seansie, od początku pan tu na seansie był?
Zaraz będziemy pokazywać tu.
No nie, on...
A zaraz Państwo skupią uwagę.
To jest mojego taty ulubiona sztuczka. No, niezły numerek.
Zauważyliście Państwo, co teraz się stało? Czy zauważyliście Państwo, co się stało teraz? Co się stało? Panowie są już w hipnozie. A wiecie dlaczego? Możemy pogłębić ten stan. Zobaczycie, jak będą głębiej wchodzili teraz, głowa będzie się robiła ciężka. Zobaczycie teraz, jak będą wchodzili w głębszy stan hipnozy. Czekamy. Pogłębiliśmy stan hipnozy. Pięknie, głowa ciężka. Już tak można, tylko ja chciałem tu zademonstrować, jak wygląda. No?
Proszę Państwa, ten pan pierwszy raz przez szkła.
Panie Jacku, weźmiemy tutaj tego?
Tak.
Tak.
Podnieś nogę tylko.
Podejdź do przodu.
I odstaw tą pieniążka.
Pokaz stopy. Za chwilę ja pokażę, jak teraz bez słów z niego. Ja jego zahipnotyzowałem za pomocą telefonu.
Rozwalona dzisiaj widzę.
Panie Jacku,
Nie jesteś tak rozwalona ta sytuacja tutaj.
za chwilę wrócę.
Słucham? No.
Nie używam słów. Nie krzyczę. Pięknie, słoneczko. Jesteś na plaży, rozbierz się teraz. Plaży. Pięknie. Teraz tylko na
O, noże teraz. Noże teraz. Będzie chłopaka rzucał.
Wiesz, jak można to...
Uuu, leci. Nie wiem, co nagrywać. No?
Jest gorąco. Zdejmij.
I teraz Pol leży
Automatycznie robimy dwa jakby pokazy.
na piasku. Opala się.
Teraz rozbiera się, jest na plaży.
A przepraszam, ja mogę być też medium?
Na plaży.
I teraz jeszcze dodatkowa moja sugestia pójdzie. Także nie róbcie tego Państwo w domu, proszę. Na nikim. Na żonie, na teściowej. Szczególnie na teściowej, bo się może przydać renta czy emerytura.
Bardzo gorąco. Jest bardzo gorąco. Gorąco jest. Gorąco. Musisz usiąść tutaj jeszcze.
Żebyście Państwo lepiej widzieli.
Wznosi głowę. Za chwilę położysz się na piasku, cię poproszę. Położysz się na piasku, będziesz głębszy stan hipnozy. Głębiej. Panie Jacku, możemy
No, wiem o tym.
Położyć go?
tak położyć.
No to położę.
Wiesz co? Możesz dla mnie zrobić.
Ale bez tego tutaj możesz zademonstrować.
Możemy się teraz nie musisz to nagrać, a ja to wrzucę.
Zademonstrować.
No ja nie wiem.
Nogi na pustyni.
Jesteś teraz na plaży.
I śpisz.
Jest bardzo ciepło, gorąco.
Tak?
Gorąco.
Widzisz?
Gorąco.
Widać?
Jest bardzo gorąco. A wstaję, cześć.
Dzień dobry. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Witam. Nie poznał mnie pan.
A, wiesz, zmieniamy się troszkę. Zakamuflowałaś się okularki. O, my się zabawiamy teraz w cyrku.
No ja byłam kiedyś, bym chciała dzisiaj.
Proszę Państwa, to są prawdziwe noże.
Przepraszam, ja przyjdę jeszcze.
One się naprawdę wbijają. O, nawet w parkiet.
Pięknie, bardzo dobrze. Jacek, mamy drugie tutaj.
Ciało nie w ciało.
Położę się zaraz na piasku.
Tak. Można dalej teraz.
Chcę położyć na piasku.
A ty śpisz.
Jak teraz, ale chcemy położyć go tutaj.
Na ten na szkło? To musi stać.
Tak, tak, tak. No. Nie, tylko podnieść do góry. Odwrócić teraz Państwu pokazać, jak to. Nic nie ma. Za chwilę położysz się na piasku. Na piasku położysz. Tak.
O, nie widziałeś się.
Jesteście Państwo świadkami pierwszy raz połączenia dwóch metod hipnoterapeutycznych i to takich ekstremalnych.
Na piasku. Połóż się na piasku.
Na piaseczku teraz.
Tak, na piasku.
Jest zagwarantowane, że jest to z najwyższymi wymogami bezpieczeństwa.
Na piasku leżysz.
No weź mi ten mikrofon.
No daj mi Teraz zapytamy, jak się czuje kolega? Opisz mi, jak się czujesz.
Dobrze.
Przyjemnie ci się leży?
Wygodnie.
Miło ci się leży? Ciepło?
Mogłoby być trochę cieplej.
Cieplej. No oddychaj teraz. Ciepły piasek. Mógłby być cieplejszy. No dobrze. Za chwilę teraz poproszę, uniesisz się do góry. Pięknie. Bardzo dobrze, proszę. Pięknie. Wstań. Odwróć się. Pięknie. Teraz bardzo przyjemnie. Ubierz koszulkę. Jest już wieczór. Słońce zaczyna zachodzić. Jest ciepło. Pięknie. Ubierz koszulkę. Teraz damy drugą koszulkę. Ubierzesz się teraz. Piękny. Ubrać. Podejść. Można ubrać. Ach.
A nie, biegam dzisiaj rano. Nie. Ale ja nie uznaję takich ziemniaków. No to bez sensu.
To jest dobre.
Siadaj.
A biegałeś kiedyś?
No nie nigdy, ale chciałbym.
Odpocznij.
Fajnie.
Proszę.
Polecam.
Tak. Proszę, panie Jacku, śmiało.
No, czy jeszcze ktoś chciałby spróbować, bo bez hipnozy, już tak na żywo.
Te osoby były w hipnozie dwaj, czyli oni nie znam ich, ponieważ tego tamtego kiedyś tam spotkałem na pokazach, tego młodszego, tego pierwszy raz. I my w hipnozie, bo tutaj pan już wyćwiczył się, pan Jacek wchodzi w stan autohipnozy. Proszę Państwa, u mnie są nagrania autohipnozy tutaj na tym przy stoliku. Panie Ryszardzie, może pan podejść tam do stolika, jeżeli ktoś chce z Państwa, bo będziemy 17:30, poproszą nas o wyjście z sali, to jak ktoś chce nabyć płytkę, filmy, książki, moje, mam 5 swoich książek na temat reinkarnacja hipnozy, filmy autohipnoza, nie filmy, tylko te, jak to się nazywają, te płytki autohipnoza, panie Ryszardzie, tak się nazywają.
I one są na ile ciekawe. Zaraz będzie Pan mówił, Panie Jacku. Ja powiem Państwu, są ciekawe te nagrania. O, Panie poczynił.
Ze zdjęcia.
Tutaj jest na bogactwo, relaks, nauka, koncentracja i pamięć, łatwiejszego uczenia się, poczucie swojej wartości, pewności siebie. Mam takich nagrań 15 na każdą okazję swojego życia.
Same świry, zdejmuję buty.
Jeżeli ktoś chce się wzbogacić, to jest sukces, dobrobyt. Co jeszcze? Sukces, bogactwo, dobrobyt. Stan relaksu, odprężenia, jak powiedziałem, na wystąpienia publiczne, pamięć, koncentracja. Tu jest reinkarnacja w autohipnozie. Osoby słuchając tej płytki mogą sami wchodzić w regresję wieku i wracać do nawet poprzednich wcieleń.
Super, kończę
Druga płytka jest imagoterapia w hipnozie, która jest sferą duchową człowieka, gdzie ma kontakt z swoimi aniołami, delfinami. Trzecia jest redukcja nadwagi przy bulimii, anoreksji, nadwadze, otyłości. No, ta czwarta to jest bardzo ciekawe, bo to jest zwiększenie sprawności seksualnej dla kobiet, czyli tutaj mamy przy wzmocnieniu potencjału seksualnej, żywłości seksualnej, ale to jest na bezsenność.
Taki był zabaw. Ja tylko siedziałam i się śmiałam. Sekretarka była przecież przyszedł kiedyś i coś chciała do autohipnozy. <laughs> Od strasznie czekałam.
Osoby, które mają problemy ze snem, słuchając, zasypiają. Bardzo dobra pigułka na sen. Uwolnienie od depresji przy depresji. Uwolnienie od nikotyny, papierosy. Później zrobię z kolegą tu jeszcze papierosy na oczach Państwa, jak wygląda.
Ale przyjdzie.
No i tu bardzo ciekawy, przy uzależnieniu, uwolnieniu od alkoholu i narkotykach i tak dalej. To jest ta czwarta. To są pozostałe filmy, bo jeszcze autohipnozę mamy i kilka filmów takich, książki.
Chcesz na palce?
To są moje nagrania, które są nagrane z moim głosem. Tak jak tu z Państwem prowadziłem seans, można samemu próbować. Czy to będzie terapia? Nie. To będzie wstęp do terapii. Już jak osoby, które chcą się ze mną spotkać, jeżeli słuchają tego nagrania, łatwiej będzie taniej i szybciej przeprowadzić seans, bo nie będą musiały kilkakrotnie spotykać się, bo już jak były, to wiedzą, czego oczekiwać. I to jest ta droga przy autohipnozie. Już oddaję.
Proszę Państwa, tu właśnie człowiek, który pierwszy raz w życiu wszedł na szkło i chciał coś powiedzieć.
Drodzy Państwo, ja jestem po 4 operacjach nowotworowych, po 27 urazach nóg. I to nie jest to, co ja mówię, nieprawda. To jest po prostu autentyczna prawda. Ja kiedyś chodziłem po ogniach, dzisiaj pierwszy raz jestem na szkle.
Co znaczy wiara w człowieka? Pod opieką doktora Kaczorowskiego jest to od 10 lat i dzięki temu akurat proces choroby nowotworowej się zatrzymał. Także możecie wierzyć Państwo, że to, co się wiąże z wiarą, że druga osoba może pomóc, zwłaszcza w medycynie niekonwencjonalnej, jest to naprawdę duża moc.
Powoli dochodzimy do końca. Jak to wygląda? Dobrze, zaraz skończymy i zaraz panią weźmiemy. No, to nie cyrk, to życie. Na pewno w telewizji widzieliście takie pokazy spektakularne, gdzie się do tego, ale to jest to, co tam robią na zewnątrz. Ja wczoraj chodziłem po ogniach, po ogniu. Ryszard, można tam być? Nie. Dobrze. Proszę, panie Jacku.
No to widzę, że już nie ma chętnych. Proszę. Jeszcze pani tu jest odważna, chętna. Proszę pana. No i jakie uczucie?
A jakbym stała na kamieniach.
Słyszycie, jak te kamienie trzeszczą? To są zwykłe kamienie. Proszę Państwa, to jest taka hipnoza estradowa. Ja po prostu to, co tutaj doktor zrobił z wami, to zrobił początek. Ja miałem ułatwioną robotę, bo tylko powiedziałem raz, dwa, trzy i człowiek, który wchodził, nie był świadomy tego, bo wszedł na kamienie. To jest taka szybciutka hipnoza estradowa.
To możecie zobaczyć w cyrkach, gdzie to tam jeszcze, gdzieś w rynkach mogą ludzie pokazywać i tak dalej, i tak dalej. Ale jest to tylko i wyłącznie autohipnoza. I każdy jeden z was może do tego dojść, ale tak jak doktor mówił, pierwsza klasa, druga klasa, trzecia klasa. W czwartej klasie będziecie mogli już spokojnie sami wchodzić na takie szkło. No nie wiem, może jakieś pytania, to ja bym może odpowiedział. Czy już mogę zwijać, Majdan? Nie chcecie? Chodź, kochaniutka, chodź. Chodź. Chodź, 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 Basia, chodź. Nie? A koleżanka? Nie. Mogę. Chodź, chodź.
Kto nie wchodzi w autohipnozę, to nie radzę. Jeżeli ktoś umie wyłączyć się świata zewnętrznego i wejść, ale jeżeli ma wzmocnioną kontrolę, to proszę tego nie robić. Jeżeli pan w tym czasie, w trakcie seansu zbiorowego dobrze reagował, to a jak pan reagował w trakcie seansu zbiorowego? Osoby, które w trakcie seansu wchodziły w stan autohipnozy, rozluźniały się, to proszę, bo one wchodzą. Jeżeli nie, to nie. Bo to jest warunek. Jeżeli człowiek umie wchodzić w stan autohipnozy, to może wszystko dokonać, dużo rzeczy. Ale jeżeli nie wchodzi w ten stan, to on będzie się kontrolował i nie zrobimy sobie krzywdę tylko. O, kolega tu dobrze wchodził, może nawet spróbować. Kolega dobrze wchodził. No. Także może nie będziemy zachęcać, zademonstrowaliśmy, jak to wygląda. Kto z Państwa książki weźmie, to ja będę podpisywał tu książki dla tego. Podpiszę książki. Jeżeli ktoś wchodzi w stan autohipnozy, tak, to może cuda robić. Nie, to nie będziemy przeciągać. Zapraszam Państwa na następne spotkania.